Siemanko. Znajdujemy się dzisiaj pod moim centrum zaopatrzenia, materiałówka, centrum dociepleń materiałówka, Liszki koło Krakowa. Ja tutaj u nich wszystko kupuję, mają wszystko co do dociepleń, styropiany, wełny, wszystko wsio. Wejdziemy jeszcze na chwilkę do środka. Tu tynki, nie tynki, no wszystko mają, parapety. Krótki filmik nagramy. Dobry. Zrobimy taki mały obchód po sklepie. Narzędzia, nie narzędzia. Prezes, będziesz na YouTubie.
Dobrze.
No, już bezsławny.
Już jestem.
<laughs> Tutaj też takie ciekawe rzeczy. Wszystkie materiały, jakich ja używam. Taśmy Straight Flexa, zielone, pomarańczowe, czerwone, wieszaki, nie wieszaki. Wszystko wsio. No to jeszcze podamy numer telefonu. Dla zainteresowanych można się targować z ceną.
Przeszło potwierdzenie drukować?
Nie, nie trzeba.
O. No. Chcecie coś powiedzieć, bo będziecie kurwa sławni teraz. <laughs>
Chciałbym zapytać jeszcze, w jakiej cenie te komplet nożyc
Dobra, kończymy, nie przeszkadzamy w robocie.
Komplet nożyc?
Na razie.
Tak, te trzy sztuki to są, tak?
150.